Ci dwaj pierwsi to jak bracia, szanowni państwo, z wyglądu. Witamy bardzo, bardzo serdecznie. Dwóch zawodników, defensywny pomocnik Szymon Czyż, szanowni państwo, Polska. No i proszę państwa, kompan, który jest lewym obrońcą, Michał Siplak. Bardzo serdecznie witamy wielkimi brawami.
Brawa, brawa.
Jesteście w Bierawie.
Bierawa po raz drugi gości piłkarzy Górnika Zabrze. Dziś Szymon Czyż, Michał Siplak. Frekwencja równie wysoka jak poprzednio.
Dokładnie. Cieszymy się z tego, że pogoda przede wszystkim dopisała, bo to wie pan, w tym okresie różnie to mogło, mogło być, ale widzę, że niebiosa nam sprzyjają i, i jak zwykle w dużej, e, dużo nas się tutaj zebrało, żeby przywitać zawodników e, Górnika. Niemniej jednak cieszymy się na ten mecz, który nas czeka, bo tam nas na pewno z gminy Bierawa będzie jeszcze więcej niż tutaj dzisiaj, bo liczymy na to, że, że, że trzy punkty zostaną w Zabrzu i ta euforia i ten pełny stadion poniesie naszych ulubieńców w poniedziałek do, do zwycięstwa nad Legią.
Stanisław Wróbel to oczywiście były piłkarz Górnika Zabrze. A jak taka intuicja piłkarska podpowiada Ci przed tym poniedziałkowym meczem? Będzie dobrze?
Będzie dobrze, tym bardziej, że ta pozytywna aura wokół, wokół piłki, jaka w ostatnim czasie jest, bo, bo wiemy, co się wydarzyło wczoraj i, i, i to też rzutuje na całym naszym społeczeństwie, że, że, że mamy ten sukces w postaci awansu na Euro, to tym bardziej na Zabrzu, gdzie widać dobrą rękę trenera Urbana i ta, ta, ta dyspozycja zespołu jest coraz to lepsza, tym bardziej na, na własnym stadionie czują, czują tę moc. Legia na pewno jest jak najbardziej do ogrania i myślę, że to się stanie w poniedziałek.
Jest z nami młody kibic z Bierawy, Mateusz, prawda?
Tak.
Mateusz, jak Ci się podoba spotkanie?
Bardzo fajnie, dają podpisy, różne akcesoria.
Poprzednio też byłeś?
E, nie, to jest mój pierwszy raz, ale na innych spotkaniach byłem.
A gdzie mianowicie?
E, w Zabrzu raz.
Do Zabrza przyjechałeś specjalnie.
Tak.
No, na mecze regularnie jeździsz?
Tak, bardzo regularnie. Teraz na, na Legię jadę.
Na Legię jedziesz? No i jakie masz przeczucia?
No, o, wygrana oby, trzy punkty.
Błażej i Nikodem to nasi młodzi kibice z Miedar. Mm, tak, stąd jesteście dokładnie, czy przyjechaliście może?
Nie, ja jestem z Wilkowic.
Ja z Miedar.
Czyli
Tak, obok siebie.
obok siebie praktycznie mieszkacie, kumplujecie się i razem
Dosłownie.
Tak,
kibicujecie?
Tak, tak, tak.
tak.
No a jak to się stało, że kibicujecie Górnikowi?
E, mnie wciągnął tata.
Yy, mój tata mieszkał w Zabrzu i tak, no i kibicujemy.
Tata, ciebie? I kibicujecie. Tak. Co takiego wyjątkowego jest w Górniku, że mu kibicujecie?
Hmm. Są silni i walczą do końca.
Tak. Szybcy, no i nie poddają się nigdy.
I dobrych zawodników mają.
Super, jak wam się podoba spotkanie dzisiejsze?
Bardzo, bardzo fajnie i się cieszymy na wyprowadzanie Górnika w poniedziałek z Legią Warszawa.
Tak.
Będziecie wyprowadzać piłkarzy, tak?
Tak, tak.
Tak.
No to wielkie przeżycie dla was.
Tak, już drugi raz.
Ja pierwszy.
No to powodzenia wam życzę. No a, a propos poniedziałku, no to jak stawiacie? Dobrze będzie?
Oby.
Pię-
Będzie ciężko, ale damy radę.
pięć do zera dla Górnika łatwo.
pięć zero! Kurczę, dobra.
Ja obstawiam dwa jeden.
Panie Janie, od lat pan opiekuje się tutaj też dziećmi z Miedar. W Miedarach chyba pana zespoły, pana roczniki, no biorą przykład z piłkarzy Górnika Zabrze.
No na pewno jak jest tylko możliwość, a niektórzy nawet na, na, na każdy mecz wyjeżdżają, a my, można powiedzieć, organizujemy wspólne wyjazdy. Między innymi teraz wybieramy się w drugi dzień świąt na, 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 na mecz z Legią. Myślę, że to będzie na pewno taki, taką ucztą piłkarską. No i ci, ci młodzi chłopcy zbierają te, te można powiedzieć, te dobre, dobre strony, yy, można powiedzieć, od, od zawodników Górnika Zabrze. Nie?
Chłopaki, fajna sprawa, potrenować z piłkarzami Górnika?
Tak, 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 super. Tak.
Podoba wam się?
Tak. Bardzo, bardzo.
No to mogliby częściej przyjeżdżać na treningi, nie?
Tak. Codziennie. Codziennie. Codziennie.
Szczerze mówiąc, też jestem zaskoczony, jak przychodzimy nawet od Zabrza, jechaliśmy godzinę. I przyjeżdżając tutaj, widzę, jak te dzieci się cieszą, jest, ile jest kibiców tutaj i zawsze chętnie przyjeżdżamy, bo też to jest takie podziękowanie dla, dla wszystkich, którzy nas chodzą wspierać, którzy jakby mierzą tą, tą daleką drogę do Zabrza i za to jesteśmy bardzo wdzięczni, chociaż tak chcemy właśnie podziękować im wszystkim i bardzo się cieszymy, jak, jak widzimy po prostu uśmiechnięte, uśmiechnięte twarze tych dzieci i, i bardzo fajna to jest po prostu sprawa.
Tak, takie spotkania na pewno wywołują dużo uśmiechu na naszych twarzach. Nie wiem, no zawsze, zawsze chętnie tu przyjeżdżamy, zawsze fajnie zobaczyć tyle, tyle kibiców, tyle, tyle dzieciaków, co sprawia im to radość, że my w ogóle jesteśmy, zbijamy z nimi piątki, podpisujemy im karty, piłki, koszulki, więc to na pewno cieszy.